dwudziestego ósmego sierpnia. Nawłoć, jak widać. Dużo nawłoć. Latają jak wściekłe wszystkie. Jak na wiosenkę. Pogoda jest jakby tak trochę wiosenna. Także pszczółki są szczęśliwe w tym momencie, bo zbiór jest świetny. To widać. No strasznie noszą dużo. Nawet odkładzik o. No proszę. Ale cisną z nawłocią. Mhm. Niesamowicie. No niesamowicie. Tu widzę, że ten pyłek jest taki żółty jakby. Nie wiem, a, a on jest pomarańczowy w rzeczywistości. Kolory mam po, chyba. Na oko jest pomarańczowy, a tu żółty. No i tamte jak też cisną. No wszystkie, wszystkie. Jak jeden. Pięknie. Odkłady. <clears throat> Moje odkłady, co robiłem po lipie. Polipówki. Te się zasuwają. Dwa. Tu dwa. Tam trzy. No wszystkie chodzą, wszystkie. Ten odkładzik też daje radę. Ten troszkę jest jakiś osłab. Po rabunkach był. Nie wiem, będzie to łączenia. Może na tej nawłoci się podciągnie jeszcze. Damy rameczkę. No, to by było. Nawłoć start. Niesamowite. Pogoda ma być taka przez najbliższe dni. To normalnie będzie zbiór, no. Będziemy kręcić nawłoć. Jakby kto nawłoci chce popróbować, to łatwo mnie znaleźć.